Witam w rancie na zakłamanych i zawistnych grubasów. Ilu znacie grubasów, którzy otwarcie mówią, że dużo jedzą? Ano pewnie niewielu, bo to rzadkość. Ale skoro są grubi, to ewidentnie jedzą za dużo. Ktoś tu może stwierdzić, ale Dawid, ja doskonale wiem, ile ty jesz i ty jesz więcej niż większość grubasów, których znam. No, to jest najprawdopodobniej prawda. Ja jem naprawdę dużo i ciężko o ludzi, którzy jedzą więcej. Ale nie liczy się to, ile po prostu jemy, tylko ile jemy względem naszego zapotrzebowania kalorycznego. A większość je więcej niż powinna. Ludzie nie rodzą się otyli, a jednak większość ludzi jest otyła, no bo przeciętny człowiek ma jakieś trzydzieści procent tkanki tłuszczowej w organizmie. A otyłość zaczyna się od dwudziestu pięciu. Więc przeciętny człowiek je więcej niż powinien. No bo jeśli przekraczasz zapotrzebowanie, no to tłuszcz się odkłada. Skoro ja jestem w okolicach dziesięć procent tkanki tłuszczowej w organizmie, to znaczy, że nie jem więcej niż powinienem. To znaczy, że ja muszę tyle jeść, bo mam tak szybki metabolizm. I tutaj dochodzimy do zawiści, bo ci ludzie zazdroszczą mi szybkiego metabolizmu. Pytanie tylko, czy naprawdę mają mi czego zazdrościć. No bo przeciętny człowiek, czy może nie przeciętny, ale są ludzie, którzy mogą sobie zrobić jajecznicę z dwóch jajek i być syci. Ja muszę sobie zrobić jajecznicę z dziesięciu, do tego ćwierć kilograma kurczaka i ilość warzyw taką, że to wygląda na warzywa z jajecznicą, a nie jajecznicę z warzywami. I gdy to zjem, to i tak jeszcze nie jestem syty. To jeszcze bym chciał coś zjeść. Wciąż mój organizm woła o więcej. Więc czy wy chcecie tak żyć? Czy wy chcielibyście musieć tyle żreć? Czy to jest przyjemne według was? Kiedy tyle jecie, a wciąż czujecie niedosyt? Teraz sobie pomyślcie, ile ja muszę wydać na to, żeby się utrzymać. Ile ja muszę wydać na jedzenie. Pewnie kilka razy więcej niż większość z was. Więc czy jest czego mi zazdrościć? Bo czego wy mi zazdrościcie? Tego, że ja tak wyglądam? Ale ja muszę się nacierpieć tak samo jak wy, żeby tak wyglądać. Bo ból nie jest zależny od tego, ile jecie, tylko ile jecie poniżej swojego zapotrzebowania. Więc gdy wy macie zapotrzebowanie tysiąc, a ja mam zapotrzebowanie trzy tysiące, to kiedy wy jecie pięćset, a ja jem tysiąc pięćset, to cierpimy tak samo.
Więc nie macie mi czego zazdrościć. Ale jeszcze do zakłamania. Bo większość ludzi uważa, że oni wcale się źle nie odżywiają. Oni od czasu do czasu zjedzą jakieś śmieciowe jedzenie. Wiecie, jak wygląda moje od czasu do czasu śmieciowe jedzenie? Dobra, od czasu do czasu, tak raz na rok, to ja może zjem pizzę, czy raczej dwie duże naraz, bo mniej to ja nie jem. Ale tak na ogół, gdy ja sobie folguję, to ja sobie idę na plac i kupię sobie kilogram pierogów i trochę oscypków. I to jest mój cheat day, powiedzmy. Te pierogi. Więc dla was cheat day pewnie nie rzadziej niż raz w tygodniu to jest chipsy, czekoladki, ciastka i tak dalej. Ja takich rzeczy w ogóle nie jem. Może właśnie dlatego wyglądam, jak wyglądam. Bo chociażby moja siostra, ona zawsze, kiedy ogląda w weekend jakiś film, no to musi mieć chipsy, musi mieć czekoladę, musi mieć ciastka. Kiedy ja chcę sobie obejrzeć coś i chcę się przy tym nażreć, to ja sobie przygotowuję garnek pełny owsianki i jem to. Więc tu macie e, odpowiedź na to, dlaczego niektórzy są szczupli, a niektórzy nie. Bo niektórzy jedzą to, co jeść powinni, a inni nie. No i jeśli chodzi o deficyt, każdy musi być poniżej, jeśli chce schudnąć, i każdy cierpi tak samo, niezależnie od tego, ile je. Tak więc myślę, że na tym można zakończyć. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.